W osiemnastym Białostockim Pułku Rozpoznawczym rozpoczęło się właśnie pierwsze w tym roku szkolenie osób, które przystępują do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Gościem Polskiego Radia Białystok jest szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Białymstoku, podpułkownik Dariusz Szorc. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Jakie jest zainteresowanie nową formą służby wojskowej?
A więc to nowa forma służby wojskowej, jaką jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, jest to forma służby wojskowej, która została wprowadzona ustawą o obronie ojczyzny dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od samego początku ta forma służby cieszy się dużym zainteresowaniem. W minionym roku do tej formy służby zostało wcielonych prawie piętnaście tysięcy ochotników.
To w całej Polsce.
Tak, oczywiście w całej Polsce, na terenie naszego województwa tą formę służby wojskowej ukończyło prawie sześćset, ponad sześćset ochotników.
Ile jeszcze szkoleń zaplanowanych jest w tym roku i czy są jeszcze wakaty na te szkolenia?
W poprzednim roku szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej realizowane było w sześciu turnusach, natomiast w bieżącym roku zamierzamy przeszkolić ponad dwadzieścia pięć tysięcy ochotników w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Szkolenie te będzie realizowane w ośmiu turnusach.
I są jeszcze yy, wolne miejsca, można się zapisywać czy i zgłaszać się do wojskowych centrów rekrutacji.
Tak, jak najbardziej miejsc Tak, oczywiście zapewniam Państwa, że miejsc dla ochotników nie zabraknie, dlatego że jest to limit określony przez ministra obrony narodowej, ale w przypadku zwiększonego zainteresowania tą formą służby na pewno ten limit zostanie zwiększony.
Na cztery wojskowe centra y, rekrutacyjne działające w Podlaskim, czyli w Białymstoku, Łomży, Suwałkach i w Bielsku Podlaskim, gdzie jest największe zainteresowanie służbą?
Tą formą służby wojskowej zainteresowanie jest duże w całym naszym regionie, w całym naszym województwie podlaskim. Wszystkie centra, wszystkie wojskowe centra rekrutacji przyjmują liczne wnioski do tej formy służby wojskowej. Najwięcej tych wniosków wpłynęło do Wojskowego Centrum Rekrutacji w Białymstoku, ale głównie wynika to z tego faktu, że Wojskowe Centrum Rekrutacji w Białymstoku administruje terenem, który zamieszkuje ponad pół miliona mieszkańców, co stanowi ponad pięćdziesiąt procent ludności naszego województwa.
W jakim wieku są ochotnicy, z jakim wykształceniem?
A więc do tej formy służby wojskowej zapraszamy ochotników w przedziale wiekowym od osiemnastego roku życia do sześćdziesiątego, praktycznie z każdym poziomem wykształcenia, począwszy od wykształcenia podstawowego, a skończywszy na wykształceniu wyższym.
A w jakim wieku są ci, którzy y, największą robią falę? Liczba zgłoszeń od ludzi w jakim wieku?
Znaczy, do tej formy służby wojskowej najwięcej wstępuje młodych ochotników w przedziale wiekowym od dwudziestu do od dwudziestego.
Którzy mają też najlepszą kondycję fizyczną.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A czy są już pierwsi ochotnicy, którzy chcieliby wstąpić później do zawodowej służby?
Tak, jak najbardziej, dlatego że szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej realizowane jest w dwóch etapach.
Pierwszy etap jest to szkolenie podstawowe trwające do dwudziestu ośmiu dni, natomiast drugi etap jest to szkolenie specjalistyczne. To szkolenie ma na celu przygotowanie żołnierza do realizacji zadań na stanowisku żołnierza zawodowego. Tak jak wspomniałem, pierwszy etap szkolenia, to szkolenie podstawowe, ukończyło ponad sześćset ochotników w minionym roku, z czego ponad trzydzieści procent pełniło służbę w ramach szkolenia specjalistycznego. Większa część te, tych żołnierzy, którzy szkolili się w ramach szkolenia specjalistycznego, zostało już żołnierzami zawodowymi i służą w jednostkach na terenie naszego województwa, jak również na terenie całego naszego kraju.
A jakie umiejętności zdobywa się podczas dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej?
Szkolenie spe...
Poza tymi wojskowymi.
Tak, tak, tak.
Coś przydatnego w cywilu?
Tak, oczywiście w ramach szkolenia specjalistycznego wszyscy kandydaci na żołnierzy zawodowych mogą odbyć szereg szkoleń, mogą nabyć nowe umiejętności. Są to przede wszystkim kwalifikacje związane z uzyskaniem uprawnień z zakresu, znaczy uprawnień, kwalifikacji nurka, nurka, skoczka spadochronowego. Można podnieść kwalifikacje związane z kategoriami prawa jazdy. Można zdobyć zawód kucharza, spawacza, bądź też operatora maszyn budowlanych, a więc szereg uprawnień, które można również wykorzystać poza wojskiem.
Na ile wartościowym żołnierzem jest ten dobrowolny w porównaniu do zawodowego?
Tak jak wspomniałem, szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej realizowane jest w dwóch etapach, więc szkolenie podstawowe, a następnie szkolenie specjalistyczne. Szkolenie specjalistyczne odbywają żołnierze już na stanowiskach żołnierzy zawodowych. Odbywają je po to, aby już móc po ukończeniu tego szkolenia zostać pełnowartościowymi żołnierzami, a więc wszyscy ci, którzy odbędą szkolenie podstawowe, a następnie szkolenie specjalistyczne, stają się prawdziwymi żołnierzami, którzy mogą już odpowiedzialnie pełnić zadania na stanowiskach żołnierzy zawodowych.
A jaka jest siła obecnie jeszcze innego rodzaju służb, czyli Wojsk Obrony Terytorialnej?
Wojska Obrony Terytorialnej jest to piąty rodzaj sił zbrojnych. Obecnie w tej formacji służy ponad trzydzieści trzy tysiące żołnierzy na terenie całego kraju. Na terenie naszego województwa żołnierze służą w pierwszej Podlaskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej. W tej jednostce służy ponad dwa tysiące żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. W minionym roku do tej formacji zostało wcielonych na terenie naszego województwa ponad osiemset żołnierzy. Zainteresowanie tą formą służby cieszyło się i cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. W głównej mierze wpływ na to mają wydarzenia w ostatnich latach, a więc pandemia, gdzie żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej Prowadzili pomoc praktycznie na wszystkich możliwych kierunkach. Także sytuacja na naszej wschodniej granicy pokazała, że te wojska są bardzo potrzebne i żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej w profesjonalny, w profesjonalny sposób wspierali wojska operacyjne na granicy, przez co pokazali, że, że oni już na stałe wpisali się w, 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 w funkcjonowanie polskiego wojska.
A kogo wojsko wezwie na kwalifikację wojskową od kwietnia do końca czerwca?
Tak, kwalifikacja wojskowa trwa niezmiennie od dwa tysiące dziesiątego roku. A więc w dwa tysiące dziewiątym roku została zawieszona zasadnicza służba wojskowa i od dwa tysiące dziesiątego roku organizowana jest kwalifikacja wojskowa, której celem w głównej mierze jest założenie ewidencji wojskowej oraz określenie kategorii zdrowia osób stawających do kwalifikacji wojskowej. Bieżący rok jest rokiem wyjątkowym do przeprowadzenia tej kwalifikacji wojskowej, w głównej mierze ze względu na to, że ta kwalifikacja wojskowa zostanie przeprowadzona na bazie nowej ustawy o obronie ojczyzny. Różnica między kwalifikacją, która będzie miała miejsce w tym roku, a tą sprzed roku, będzie w głównej mierze ta, że żołnierze, znaczy stawający do kwalifikacji wojskowej, już nie otrzymają książeczek wojskowych oraz będzie orzekana zdolność, oprócz tej zdolności lekarskiej, zdolność psychologiczna. Wszyscy ci, którzy staną do kwalifikacji wojskowej, otrzymają orzeczenie lekarsko-psychologiczne, które będzie ważne przez najbliższe trzy lata. I w tym czasie, jeśli będą ubiegali się o służbę wojskową, nie będą przechodzili już żadnych dodatkowych badań. W minionym roku do kwalifikacji wezwanych było prawie osiem tysięcy osób. W bieżącym roku
A w tym roku dwieście trzydzieści tysięcy.
tak, ale to są liczby, które, które będą obejmowały cały kraj. Do kwalifikacji wojskowej generalnie wzywane są osoby, które kończą w danym roku dziewiętnaście lat. W tym, i to są osoby, które tworzą tak zwany rocznik podstawowy. W tym roku do kwalifikacji wojskowej w głównej mierze będą wzywane osoby, które urodziły się w dwa tysiące czwartym roku. Oprócz tego wzywamy jeszcze osoby tak zwane,
Z odpowiednim wykształceniem przydatnym w wojsku.
tak, jak najbardziej, ale wzywamy też osoby z tak zwanego rocznika starszego, więc osoby urodzone od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dwa tysiące trzeciego roku.
A ochotnicy mogą się zgłaszać na kwalifikacje?
Jak najbardziej. Ochotnicy również mogą się zgłaszać w przedziale wiekowym od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia, a więc te osoby, które nie mają uregulowanego stosunku do służby wojskowej.
I po tegorocznej kwalifikacji wojskowej, jaki będzie dalszy los osób, które uzyskały kategorię A, B czy D?
W ramach kwalifikacji wojskowej prowadzimy również akcje promocyjne realizowane przez przedstawicieli wojskowych centrów rekrutacji. Liczę na to, że znaczna część młodzieży, która stanie do kwalifikacji wojskowej, przyszłe, przyszłe swoje losy zwiąże z Wojskiem Polskim.
O różnych formach wsparcia polskiej armii rozmawiam z szefem Wojskowego Centrum Rekrutacji w Białymstoku, podpułkownikiem Dariuszem Szorcem. Na antenie to tyle, ale pozostajemy jeszcze w studiu, by kontynuować rozmowę na kanale Polskiego Radia Białystok na YouTubie. Formowanie nowej dywizji Wojska Polskiego, pierwszej dywizji Piechoty Legionów już się rozpoczęło, ale kiedy jej żołnierze będą na stałe obecni w Białymstoku, Grajewie, Kolnie, Siemiatyczach czy Czerwonym Borze?
Decyzję o formowaniu pierwszej dywizji Piechoty Legionów ogłosił pan minister obrony narodowej, wicepremier Mariusz Błaszczak na konferencji prasowej dziewiątego stycznia bieżącego roku na terenie osiemnastego Pułku Rozpoznawczego w Białymstoku. A więc tworzenie tej dywizji to już jest fakt, to już nie jest, to nie jest mit, to już jest fakt, to zaczęło dziać się. Dyslokacja tych nowych jednostek na terenie naszego województwa będzie miała miejsce w tych miejscowościach, które już pani wymieniła, jako przypomnę, a więc to jest Grajewo, Kolno, Łomża, Siemiatycze, a także Białystok. Jest to ogromna szansa dla naszego województwa, przede wszystkim dlatego, że stworzenie nowej dywizji na terenie naszego, naszego województwa jest to przede wszystkim zwiększenie, zwiększenie bezpieczeństwa mieszkańców naszego regionu, a także, a także tworzenie tej dywizji to, to jest, są nowe możliwości.
Żołnierze tej dywizji mogą pojawić się też jeszcze w innych miejscowościach, ale w których dokładnie miejscach, jeśli chodzi o infrastrukturę, pojawią się żołnierze?
Znaczy, jeśli chodzi o dokładne miejsca, są to te miejscowości, ich okolice, natomiast jeśli chodzi o dokładną lokalizację, te wszystkie informacje zapewne ogłosi pan minister obrony narodowej w najbliższym czasie.
Wzmocnieniu polskiej armii mają służyć też jednodniowe szkolenia wojskowe Trenuj z wojskiem. A jakie tutaj jest zainteresowanie i kto z takich szkoleń korzysta?
Znaczy, to są programy realizowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej, to są programy, które można powiedzieć, że są trafione w dziesiątkę. Zainteresowanie akcją Trenuj z Wojskiem w pierwszej edycji, która miała miejsce jesienią poprzedniego roku, cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Dlatego też postanowiono tę akcję powtórzyć i na obecną chwilę prowadzona jest akcja Trenuj z Wojskiem Ferie. Ta akcja prowadzona jest w trzydziestu jeden jednostkach na terenie całego, całego kraju. Na terenie naszego województwa takie krótkie, ośmiogodzinne szkolenie prowadzone jest, będzie przeprowadzone w najbliższą sobotę przez, przez kadrę instruktorską osiemnastego Białostockiego Pułku Rozpoznawczego. W ramach tego szkolenia wszyscy uczestnicy będą mogli przejść krótkie szkolenie wojskowe, w ramach którego nauczą się posługiwania, posługiwania się bronią, rzutu granatem, udzielania pierwszej pomocy. Będą potrafili zachować się podczas tego szkolenia w sytuacjach trudnych, stwarzających zagrożenie w naszym życiu, będą potrafili udzielać pierwszej pomocy wszelkim osobom potrzebującym, a ponadto będą mogli spróbować grochówki wojskowej.
Czy można się jeszcze zapisać?
E, tak, znaczy jeśli chodzi o miejsca, to te miejsca bardzo się szybko rozeszły, ale wszystkie osoby, które zapiszą się, postaramy przeszkolić w kolejnej edycji tego programu.
A kiedy one są przewidziane?
Czekamy na decyzję pana ministra.
Wzmocnienie obronności Polaków to także wiele innych przedsięwzięć, jak na przykład strzelnica w każdym powiecie. A ile już ich mamy?
Ministerstwo Obrony Narodowej realizuje szereg projektów. Te wszystkie projekty cieszą, cieszą się dużym zainteresowaniem. Jednym z tych projektów jest projekt Strzelnica w, w powiecie. Na obecną chwilę <clears throat> w naszym województwie funkcjonują strzelnice w Ciechanowcu oraz <clears throat> w Dąbrowie Białostockiej. Kolejnych sześć strzelnic jest na etapie <clears throat> przepraszam, realizacji. W tym roku ten projekt został wznowiony. Liczę na to, że kolejne samorządy przystąpią do tego projektu. Wnioski w kwestii przystąpienia do tego projektu można składać do dziesiątego marca bieżącego roku. Jest to bardzo fajny, ciekawy projekt dla samorządów i szkół, szkół średnich, gdyż daje możliwość przeprowadzenia szkoleń strzeleckich dla, z młodzieżą, a także z organizacjami proobronnymi. W tym projekcie koszty budowy strzelnicy w osiemdziesięciu procentach są pokrywane z funduszu Ministerstwa Obrony Narodowej. Wkład własny samorządów to jest to jedynie dwadzieścia procent ogólnych kosztów budowy danej strzelnicy.
Jakie jeszcze inne projekty wpływają na obronność Polski? Legia Akademicka, oddziały przygotowania wojskowego.
Tak, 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 jak najbardziej. Dokładnie tak. Jeśli chodzi, tak, jeśli chodzi o Legię Akademicką, jest to program skierowany do studentów uczelni wyższych.
Coś szerzej proszę o tym opowiedzieć.
Jest to program, który realizowany jest w trzech, w trzech modułach. W zależności od tego, co chcą osiągnąć studenci, mogą to szkolenie odbyć w ramach modułu podstawowego, który generalnie polega na odbyciu dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej w jednostkach wojskowych. Ci wszyscy, którzy odbędą pierwszy moduł, będą mogli przystąpić do modułu drugiego, polegającego na odbyciu szkolenia teoretycznego realizowanego przez uczelnię, uczelnię cywilną oraz szkolenia praktycznego, które realizowane jest w centrach i ośrodkach szkolenia. Kolejnym etapem, do którego będą mogli przystąpić studenci po odbyciu drugiego modułu, będzie to moduł oficerski, który już jest w pełni realizowany na uczelniach wojskowych. Po odbyciu tych trzech modułów wszyscy ci, którzy, którzy pozytywnie zdadzą egzamin na oficera, będą mogli być promowani na pierwszy stopień oficerski. I to jest bardzo fajny i ciekawy program dla studentów, gdyż oprócz tego, że zdobędą zawód cywilny, będą również mogli być oficerami rezerwy Wojska Polskiego.
A dla uczniów szkół średnich?
Jeśli chodzi o uczniów szkół średnich, mamy kolejny program. To jest to program, który, który prowadzony jest pod nazwą Oddziały Przygotowania Wojskowego. Są tak zwane klasy mundurowe. Program ten jest realizowany już jest od wielu lat. Na terenie naszego województwa na obecną chwilę funkcjonuje siedemnaście szkół z klasami wojskowymi, w których to uczy się już prawie tysiąc, tysiąc uczniów. Na terenie całego kraju jest to dwieście sześćdziesiąt pięć klas mundurowych, w których uczy się prawie piętnaście tysięcy młodzieży. W obecnym roku Minister Obrony Narodowej założył, że powstanie nowych sto dwadzieścia oddziałów przygotowania wojskowego. Liczę na to, że w naszym regionie powstaną kolejne klasy mundurowe, gdyż nauka w tych klasach połączona jest z realizacją podstawy programowej szkół średnich. Te oddziały przygotowania jest to nic innego jak realizacja szkolenia wojskowego w części teoretycznej przez szkołę oraz realizacja części praktycznej przez jednostki wojskowe, które to w swojej decyzji minister Obrony Narodowej nazywa jednostkami patronackimi, a więc jednostkami, które opiekują się danym oddziałem przygotowania wojskowego. Cały program szkolenia w ramach oddziałów przygotowania wojskowego trwa dwieście sześćdziesiąt pięć godzin. Zakończony jest pięćdziesięciogodzinnym obozem szkoleniowym dla młodzieży. Wszyscy ci, którzy, cała młodzież, która, która ukończy te oddziały przygotowania wojskowego, może liczyć na pewne przywileje, które polegają na tym, że młodzież ta odbędzie krótsze, bo tylko dwunastodniowe szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, a także ci wszyscy absolwenci tych szkół liczą na, otrzymają dodatkowe punkty przy ubieganiu się na studia, na studia i inne uczelnie wojskowe.
I co młodzież wybiera później? Jaką ścieżkę kariery zawodowej?
Większość młodzieży, która kończy oddziały przygotowania wojskowego, wstępuje do terytorialnej służby wojskowej, dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, a także znaczna część podejmuje szkolenie w ramach szkolnictwa wojskowego, czy to szkoły podoficerskie, czy też szkoły oficerskie.
Cel Polskich Sił Zbrojnych to trzystutysięczna armia. W jakim czasie uda się to osiągnąć? Teraz mamy prawie o połowę mniejszą.
Osiągnięcie armii trzystutysięcznej jest to duże wyzwanie, które stoi przed nami. Armia trzystutysięczna jest to armia, która będzie składała się z dwustu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy wojsk obrony, wojsk operacyjnych, a także pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy wojsk obrony terytorialnej. Jest to duże wyzwanie przede wszystkim ze względu na to, że nie jest to tylko zmiana ilościowa, ale przede wszystkim zmiana jakościowa. Jest to stworzenie nowej, profesjonalnej, licznej armii, która będzie bardzo dobrze wyposażona, wyposażona w najbardziej nowoczesny sprzęt wojskowy. Jest to zadanie, które mamy do zrealizowania nie w najbliższym roku, ale jego realizacja zaplanowana jest na najbliższe lata. Głównym celem zwiększenia naszej armii jest przede wszystkim zwiększenie potencjału obronnego naszego kraju, ale przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa wszystkich obywateli naszego państwa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo Państwu.
Gościem Polskiego Radia Białystok był szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Białymstoku, podpułkownik Dariusz Szorc.